Autokomis Rocardo ma do przedstawienia nową ofertę. Samochód Nissan Qashqai. Nissan Qashqai pochodzi ze Szwecji. Jednostka napędowa to 2.0 benzyna, 140 koni. Jednostka idealna do LPG, do gazu. I data pierwszej rejestracji to 6 maj 2009 rok. Samochód zarejestrowany w Polsce, ma aktualny przegląd i aktualne ubezpieczenie OC. Samochód posiada bardzo bogate wyposażenie, to zostanie pokazane w późniejszej części tego filmu. Przejdziemy do wnętrza i wyposażenia samochodu, czyli na wyposażeniu mamy halogeny, dodatkowe spryskiwacze reflektorów, 17-calowe felgi aluminiowe, oryginalne, oponka jeszcze w bardzo dobrym stanie, jak i hamulce, tarcze na osi przedniej, to samo oś tylnia, czujniki cofania, tył. Pokażemy bagażnik. Bagażnik duży, potężny. No, auto typowo rodzinne. Teraz przejdziemy do drzwi. Tu mamy boczek drzwi pasażera, wnętrze. Tak to wygląda ze strony pasażera. Tutaj tabliczka znamionowa, klejki oryginalne. Tylnia część, boczek, kanapa tylnia, brak jakichkolwiek przetarć, śladów użytkowania, przynajmniej większych. Panorama, dach zasuwany.
Teraz z lewej części boczek, kanapa i drzwi kierowcy. Elektryczne sterowanie szyb, tył, przód, składane lusterka. Tutaj czujnik zmierzchu, czujnik wycieraczki, multifunkcyjna kierownica. Tak to wygląda. Grzane fotele. Klimatronik sprawny. Bardzo fajnie dmucha zimnem. Tutaj dodatkowa wklejka. Klucze. Sobie zapalimy. Samochód aktualnie ma przebieg 168 233. To jest w 100% udokumentowane i to zostanie pokazane w dalszej części tego filmu. Kierownica multifunkcyjna. Przyciski, tak jak mówię, klimatronik, naprawdę super sprawność. Manualna skrzynia biegów, sześciobiegowa. No i samochód jest zapalony. Drążek w ogóle nie drga, silnik bardzo cicho pracuje, spokojnie. Nie ma żadnych błędów. Tak to wygląda ze strony kierowcy. Grzane fotele oczywiście również działają.
Do pomiaru grubości lakieru. Powłoki lakierniczej. Zaczniemy od maski. Tu mamy miernik. Zaczniemy od maski. 142. Tu maska. 111. I lewa strona. Nadkole lewe przednie 143. Przy migaczu 140. Drzwi kierowcy 156. Drzwi kierowcy 143. Przy klamce 154. Drzwi tylnie pasażera 152. Tu może niżej 131 i przy klamce 144. Tylnie nadkole 137, 162 i zobaczymy sobie tutaj pas 115 i dach 111 i 125. Dach również jest oryginalny. Poszukamy znaczka. Tu jest znaczek z trzeba tyłu. I tutaj już mamy jedną szybę zaznaczoną. Przechodzimy do tylnej klapy przy Qashqaiu 149, 147 i mamy prawą stronę nadkole 133, 124, drzwi tylnie, prawa strona 118, 136 i 111. I drzwi pasażera przednie, prawa strona 149, 128 i 149. I nadkole przednie 149, 152, maska jeszcze raz z tej strony 143 i może tu maskę. I mamy 144 i jeszcze dach, tą część 129, 109, daszek, 139. Teraz pokażę Państwu szybę. Zaczniemy od szyby czołowej. Czołowa szyba Nissan, boczna Nissan. Tutaj mamy Nissan, Nissan, tylnia, również Nissan i prawa strona tylnia Nissan. Tutaj Nissan, czy może tak lepiej, Nissan i od drzwi pasażera Nissan. Podsumowując, samochód jest cały w oryginalnym lakierze i posiada wszystkie szyby oryginalne Nissana. Przejdziemy do dokumentacji, czyli samochód Nissan 2.0 benzyna, 140 koni. Samochód zarejestrowany po opłatach, ma aktualny przegląd techniczny, aktualne ubezpieczenie OC. Tutaj na razie jeszcze jest dowód miękki, ale myślę, że w ciągu najbliższych dni będzie odebrany. Dowód twardy i karta pojazdu. Tu jest ubezpieczenie OC opłacone. I tutaj mamy książkę serwisową. To jeśli chodzi o przebieg. Samochód jest tutaj, ma pierwszą datę rejestracji 06 maj 2009. Tutaj jest VIN podany i tutaj ma pełną książkę serwisową. Czyli tutaj 18 czerwiec 2010, 21 471. Kolejny wpis w 2012, 65 400. Później tu mamy w 2014 roku 93 788 i tu mamy w 15 113 275 i tu mamy datę 2021, 4 sierpień 2020, przebieg 164 158 i tutaj jest wpis. Oczywiście samochód również został sprawdzony na stronie Urzędu Komunikacji, Wydziału Urzędu Komunikacji i Szwecji, gdzie został również potwierdzony przebieg, jak i został sprawdzony przebieg na stronie CarInfo. To też Państwo mogą sobie sami sprawdzić, wpisując numer rejestracyjny. Numer rejestracyjny tego samochodu to jest JPJ JPJ 166. Tak samo na tej stronie Urzędu Wydziału Komunikacji Szwedzkiego również wpisuje się numer rejestracyjny i można zobaczyć historię tego samochodu, jak i każdego szwedzkiego, którego znamy numer rejestracyjny. Autokomis Rocardo zaprasza na jazdę próbną, na oględziny, no i oczywiście do zakupu tego samochodu. Zapraszam serdecznie.